Witam na moim kanale i zapraszam na nowy film, w którym pokażę, jak zrobić wianek ze słomy owsianej ozdobiony słonecznikami z pestek słonecznika. Zaczynamy od zrobienia owsianego wianka. Oprócz wysuszonej słomy owsianej potrzebujemy jeszcze kółko z gałązek. Może być z pnączy albo z gałązek na przykład wierzbowych. Jak zrobić podstawy z gałązek i pnączy? Zobaczcie w kartach podpowiedzi. Mojej podstawy przywiązuję zwykłą cienką nitkę. Muszę moją słomę owsianą trochę porozdzielać. Na początku będę używać liści i gałązek, a ładne kłosy zostawiam na koniec. Z tych owsianych końcówek robię pęczek, który przywiązuję do mojej podstawy. Nie musicie robić supełka, wystarczy, że po prostu okręcicie nitką. Okręcamy nitką, aby pęczek dobrze się trzymał. Teraz bierzemy następny pęczek słomy, przyczepiamy go tam, gdzie kończy się poprzedni. Ważne, aby pęczki trochę na siebie zachodziły. Teraz okręcamy znowu nitką. W ten sposób dodajemy pęczki owsianej słomy, tak aby zakryć całą podstawę. Ja używam tutaj młodej słomy owsianej, która jest jeszcze w zielonym kolorze. Ona jest trochę bardziej miękka niż taka już całkiem wyschnięta i dojrzała. Ale tak naprawdę dokładnie tak samo możemy robić wianek z dojrzałego owsa. Jednak robicie wianek z zielonego owsa tak jak ja, to pamiętajcie o tym, aby tą słomę bardzo dobrze wysuszyć. Dojrzała, żółta słoma jest już tak naprawdę zupełnie sucha. Tą część wianka tak naprawdę możemy zrobić z każdego innego rodzaju słomy lub siana. Będzie wyglądało tak naprawdę tak samo. Wszystko zależy, czym właśnie dysponujemy. Jak zrobić podstawy z siana i słomy? Zobaczcie na filmie w kartach podpowiedzi. Ale oczywiście, jeżeli macie całe źdźbła owsa, tak zrobić z samej słomy owsianej jest najwygodniej. Kiedy cała podstawa z gałązek jest już przykryta słomą i gałązki nie są widoczne, całość najlepiej na końcu jeszcze raz po prostu przewiązać nitką. Teraz mamy gotową słomianą podstawę. Aby nasz wianek ładnie wyglądał, musimy jeszcze wybrać kłosy owsa, czyli tam, gdzie są zebrane ziarenka. Takie kłosy przycinamy na wysokość około dwudziestu do piętnastu centymetrów.
Potrzebujemy taki spory pęczek takich kłosów. Teraz wybieramy mały pęczek z naszych kłosów. Mogą to być po trzy, cztery albo pięć kłosów owsa. Taki pęczek przywiązujemy nitką do naszej podstawy, ale przywiązujemy tylko ogonki, nie przywiązujemy samych kłosów, tak aby ładnie sterczały. Teraz bierzemy następny pęczek i dowiązujemy tak samo. I tak dalej przywiązujemy kolejne kubki kłosów, aż dojedziemy do końca naszego kółka. Ostatni pęczek kłosów przyczepiamy tak, aby końcówki znalazły się pod tymi, które są na początku. Wtedy nie będzie ich widać. Na koniec wszystkie kłosy jeszcze raz przywiązujemy nitką. Starajcie się to zrobić tak, aby przywiązać kłosy mocno, ale jednak same końcówki, aby zostały nieprzywiązane. Wtedy ładnie będą odstawać i bardzo atrakcyjnie wyglądać. Kłosy owsiane są wyjątkowo atrakcyjne i bardzo ładnie wyglądają, ale dokładnie w taki sam sposób można zrobić każdy wianek ze słomy. Jęczmienna albo żytnia słoma też będzie bardzo wyglądała w tego typu wianku. Na koniec zawiązujemy mocno naszą nitkę.
Ja do mojego zielonego wianka dodaję zielony sznureczek, ale kiedy słoma zrobi się żółta, albo jeśli macie od razu żółtą słomę, to pewnie lepiej będzie w naturalnym kolorze jutowym. I w ten sposób nasz owsiany wieniec jest już gotowy. Teraz do jego ozdoby zrobię słoneczniki. Zrobię je z pestek słonecznika na dwa sposoby. Dodatkowo potrzebuję jeszcze małe kółeczko z tekturki. Najpierw wykorzystam zwykłe, całe pestki słonecznika. Brzeg kółeczka smaruję klejem na gorąco. Do kleju przyczepiam pestki słonecznika, koniecznie tą szerszą stroną do podstawki. Tak przyklejam pestki, aż zamknie się kółko. Ale na słonecznik to trochę za mało. Słoneczniki mają więcej płatków. Teraz przyklejam kolejne pestki pomiędzy tymi, które już są przyklejone od wewnętrznej strony. Te pestki będą lekko sterczały w górę. Płatki mojego słonecznika już są gotowe. Teraz trzeba zrobić środek. Na środku pomiędzy płatkami nalewam trochę kleju na gorąco. I teraz nasypuję do środka kaszę gryczaną. Może oczywiście tutaj być pieprz, albo gorczyca, albo ziele angielskie lub jałowiec. Z tylnej strony mojego słonecznika przykleję jeszcze listki laurowe. I w ten sposób mój śliczny kwiatek jest już gotowy. Takich słoneczników oczywiście możemy zrobić kilka, ale możemy zrobić słoneczniki jeszcze trochę inaczej. Popatrz, tym razem użyję połówek pestek bez nasionek. Środek słonecznika zjadłam i zostały takie skorupki. Z nich można również zrobić śliczny słonecznik. Robimy go w zasadzie dokładnie tak samo. Przyklejamy skorupki słonecznika środkową, białą stroną do góry. Te pestki ustawione są płasko. A teraz pomiędzy tymi, które już są przyklejone, przyklejam drugą warstwę. Tym razem te skorupki będą przyklejone trochę bardziej pionowo i będą sterczały. Płatki słonecznika gotowe. Teraz zrobimy środeczek. Zrobię go tak samo jak poprzednio, ale tym razem użyję nasion jałowca. I w ten sposób mój śliczny słonecznik gotowy. Teraz potrzebujemy kilka takich kwiatków, albo jednego rodzaju, albo drugiego, a najlepiej jednych i drugich. Będą ładnie wyglądały, jeżeli nie będą wszystkie takie same.
Kwiatki możemy przekleić równo na całym wieńcu. Ale bardzo podoba mi się słoma owsiana i chciałabym, aby więcej jej było widać. W związku z tym wszystkie kwiatki przykleję tylko z jednej strony. Kwiatki do słomianej podstawy przyklejam klejem na gorąco. Na koniec dodam jeszcze kokardę z jutowej taśmy. I w ten sposób mój naturalny wianek z owsianej słomy ze słonecznikami z pestek słonecznika jest już gotowy. Popatrzcie, jak pięknie wygląda. Bardzo podoba mi się taki owsiany wianek. Muszę zrobić sobie kilka takich wianków i wymyślać różne inne pomysły na ich udekorowanie. A w kolejnych filmach na pewno to pokażę. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do mojego kanału, gdzie znajdziecie wiele innych ciekawych dekoracji. Różne wianki na drzwi i inne dekoracje na wszystkie cztery pory roku. Aby nie przegapić kolejnych nowych filmów, koniecznie subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia.